Jeszcze bardziej zaognił sytuację w świecie konflikt na Bliskim Wschodzie i stałe trwające do dziś zbrojne prowokacje Izraela. Napaść Izraela na kraje arabskie, którą sami agresorzy porównali do napaści Hitlera na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, stworzyła nową groźbę dla światowego pokoju. Dla nas, bowidowców, ten konflikt zawiera w swej treści szereg pojęć i skojarzeń, które wywołują u nas głębokie oburzenie. Obywatele wielu krajów europejskich pochodzenia żydowskiego, którzy tyle nieszczęść i cierpień zaznali ze strony hitlerowskich Niemiec, dziś milczą, kiedy państwo Izrael stosuje te same nieludzkie metody w stosunku do narodów arabskich. Haniebny flirt Izraela z zachodnimi Niemcami, z tymi samymi, którzy przed dwudziestu laty posyłali Żydów do komór gazowych, ma swoją polityczną i moralną wymowę. Agresji Izraela na kraje arabskie towarzyszy antypolska kampania prowadzona w świecie przez międzynarodowy syjonizm. Tej wrogiej antypolskiej działalności jesteśmy zobowiązani przeciwstawić się, wykorzystując takie środki jak prasa, radio, telewizja, publikacje, film dokumentalny oraz żywe słowo. Nie mamy powodu, ale zmuszeni jesteśmy bronić się przed oszczerczymi zarzutami.